A zobaczcie, co ja tutaj mam. To jest taki kryształ, minerał, ładna rzecz, taki drobiazg. Dostałam to w prezencie od sąsiadki za pomoc. I dlaczego o tym mówię? No bo się nauczymy, jak to wyrazić po hiszpańsku, że coś dostaliśmy w prezencie. Pierwsza rzecz, której ludzie szukają, ludzie, którzy się uczą hiszpańskiego, szukają w głowie jakiegoś otrzymać, dostać, recibir im przychodzi na myśl. Ale nie, no bo słuchajcie, to jest prezent, un regalo. I czasownik, którego użyjemy, pochodzi właśnie od prezentu, regalar. Regalar, tłumaczmy sobie to jako sprezentować, będzie łatwiej zapamiętać. Czyli ktoś nam sprezentował, to nie my teraz jesteśmy tym centrum uwagi tutaj, że to ja otrzymałam, ja dostałam, tylko ktoś, ta osoba, która nam to sprezentowała. Więc jak ja to powiem? Powiem, że es un regalo, me lo regaló mi vecina. Teraz, jak ja nie chcę powiedzieć, kto mi coś dał w prezencie, bo tajemnica, nie powiem, no to wtedy po prostu sobie to odmienimy przez ellos, przez ostatnią osobę powiemy, a me lo regalaron, dali mi to w prezencie, podarowali mi to. Ale nie użyjemy recibir czy jakiegoś tam innego. Więc stawiajcie tak jakby w centrum uwagi tą osobę, która wam dała to i odmieniajcie przez tą osobę. Jeśli nie chcecie powiedzieć, no to ellos. Me lo regalaron albo me lo han regalado, zależy tam jakiego czasu chcecie użyć. A jak chcecie powiedzieć konkretną osobę, no to powiedzcie ją po prostu. Me lo regaló mi novio, me lo regaló mi madre, me lo regaló mi amiga, mi vecina, albo mis padres me lo regalaron, mis amigas me lo regalaron.